Hejo, hejo, z tej strony KarmeLova. Witajcie u Emilki. W ostatnim odcinku skończyliśmy na tym, że Emilka miała wejść do świątyni. No ale oczywiście była głodna, zmęczona, nie swoja. I nie zapłaciliśmy rachunków. Dobra. Fajnie. Zapłać te rachunki. Ty miałaś tym wtedy tam zapłacić i nie zapłaciłeś, jak zwykle. Ja muszę cię bardziej pilnować. Tak, zadzwonisz sobie chociaż o 5 rano. Nie wiem, czy Oliwier odbierze, no ale spróbuj porozmawiać. A jak nie, to będziemy szli do świątyni. Tylko oczywiście zabierzemy sobie namiocik. Schowaj do wyposażenia. Tak, skończyli, bo Emilka była nie swoja i w ogóle i źle się czuła i kapibara ją <laughs> ugryzła, dlatego żeśmy ją wyspali. Przekop. A co? Musisz dużo tych dziwnych rzeczy poznajdywać, żeby mieć z tego dużo hajsu, bo chcemy nowy domek, prawda? Nie wiem, tego nie będziemy chyba zbierać, bo trochę mamy tych flirtówek, radościówek, wenówek, trochę tego jest, dlatego nie będziemy tego robić. No, a dzisiaj chciałabym się skupić kolejny raz na świątyni i zobaczyć, czy tym razem czekają na nas jakieś inne zagadki. Ciekawa jestem, czy to będzie to samo, chociaż widzę już, że jest inaczej. Tak, bo mamy basenik. No, jest troszkę inaczej niż ostatnio. W sumie cieszę się, bo no jakby tak cały czas... Tak już skończyłaś, no to podejdź tu teraz. Bo jakby teraz tak miało... I zbadaj mi to. Uaktywować. No właśnie. No jakby tak miała być ta świątynia cały czas taka sama, to ileż można, prawda? Nudno by było. A co ty tam sobie przekopałaś nowego? Aha, kolejnego króliczka. Znaczy posąg to jest w sumie. Nie króliczek. No dobra. Badaj, Emi, badaj. Archeologiczny absolut. Dobrze. To my sobie to wszystko później poodkrywamy. I później też zadzwonisz do... Nie otwiera bramy. To jeszcze mi zbadaj to. I skąd ty książkę wzięłaś? A tu leżą. Archeologia. Aha, no proszę. Schowaj do wyposażenia. A co to jest? To nie jest ta kostka mączna? Mączna kostka, czy co tam? To, co potrzebne jest do antidotum?
Nie wiem, ale dobra, no zbadaj mi to. Czemu mi tego nie badałaś, moja drąga? O nie. Przykleiło ci się coś do ręki. Poczekajcie chwilę. No, musiałam Emi zresetować, bo jej się niewidzialna książka do ręki przyczepiła. I powiedzcie mi, co ty wzięłaś? Co to było?
Fire.
Czy ty tego nie wzięłaś? A nie wzięłaś, co to jest? Co to jest?
Pelka. Oh, Bajelja.
Nie, to nie to.
Oh.
Emilia nie dowiedziała się niczego. No, Emi, jak to? Dlaczego? No halo. Aktywuj? Wszystko źle? A jakby, no ale tutaj co? Płyń, płynago. Tutaj nie ma nic, co byś mogła znaleźć albo przeszukać. To po prostu basen. No i co? I musimy w ciemno. No oczywiście. No to w środek. Znowu cię zakażą.
Oh.
A nie, dobrze. <laughs> Jakie szczęście, jaki fuks! Emi, zapraszam, zapraszam do środka. Chodź. Przekop. A i tu mamy znowu stół, ale co my tu w ogóle mamy? Aha, musimy napisać 10. poziom. No ale to wydaje mi się, że to już chyba możemy w domu sobie na spokojnie zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, okaże się. Mamy tu trochę rzeczy do przekopania. A wiadomo, te, które są już okratkowane, to trwa to pół dnia i północy. Dlatego Emi sobie tutaj wszystko poprzekopuje, a ja do was po prostu wrócę, jak ona to skończy, bo tak to nie ma sensu, żebyśmy patrzyli, jak ona kopie, prawda? No, Emi już skończyła.
Shelbo Barley.
Prawie, ale brakuje jej towarzystwa i głód, i widzicie, ile nam to zajęło.
Bitch.
A to dopiero dwa kopczyki. Dlatego kazałam jej zadzwonić do Oliwiera, niech sobie z nim troszkę pogada.
Sawa.
No nie wiem, on w sumie w pracy jest, no ale on pracuje jako programista przy komputerze, to nie jest tak źle, może sobie troszkę porozmawiać z Emilką, tym bardziej, że dawno się nie widzieli, że oni nie, w sumie to ich taka pierwsza dłuższa rozłąka, prawda?
Skiba Glass. Frenzy. Bronso. Lanai Kaluga. Suni.
Odkąd zamieszkali razem.
Basa Esinoi. Trofa.
Dlatego pozwólmy troszkę Emilce tego towarzystwa naciułać i za chwilkę sobie coś zjemy.
Oh, Bakira. Wapana. Nikos Karenzi. Funchil Bronso.
W świecie, aha, czyli tego już nie ma.
Bin Faheb.
No to tu weź porcję.
Ula Shaka.
I niech sobie Emi troszkę poje, ogarnie, przekopie i będziemy badać, bo mamy, widzę, sporo rzeczy do badania tutaj.
Pasa Trofa.
O, on już w pracy. No, znaczy w pracy, w domu. No to Emi teraz pogada sobie, jak tam w domku. Kwiatki żyją. No, Emi.
Bitch.
Rupinavi.
Jak tam z tym towarzystwem?
Purposa.
Fajnie, zaraz sobie zjesz, ale nie masz gdzie się wysiusiać, moja droga.
Trofa.
No nic, byś musiała w majty lać. Dobrze, że mamy dużo tego. Aha, kopczyk zniknął. Świetnie. Dobrze, że mamy dużo tych takich, wiecie, do pryszniców w sprayu, czy jak to się tam <laughs> nazywa. Jak zjesz, moja droga, będziesz miała dużo siły. W ogóle ty się... Wróć na kwaterę. Ty się w ogóle
Uh-huh.
przebierz. Jest gorąco, ale ty masz na upały.
Yips.
To po jedzeniu się przebierz, a potem zbadaj. Bo ty w końcu jesteś archeolożką i takie pozory masz stwarzać. Przynajmniej na początku, póki jeszcze nie jesteś sławna. Dobra, Emi zjadła. Teraz bada. O, patrzcie, majsterkowanie jej tu wskoczyło.
Huh, Meshta.
Aż dziwne.
Marco.
I co tutaj? Odkryła, że aktywowanie niektórych obiektów nie prowadzi. No dobrze, ale aktywuj. Okej, no to teraz tu jeszcze zbadaj. Gdzie ty tam leziesz? Ja wiem, że ci siusiu chce. Ale tu jeszcze masz mi zbadać. To mi jeszcze zbadaj. Okej. Emi, dasz radę. Poczekaj chwilkę. Trudno, będziesz musiała zbadać mi jeszcze to, zanim cię puszczę. Ale jestem okropna. Znęcam się nad Emi. No ale teraz nie, za daleko byś musiała iść do tego, wiesz? Chyba żebym cię puściła na zewnątrz. Daleko my mamy w ogóle? Ojejku, do krzaczka. Jak to zbadasz, to pójdziesz do krzaczka. Dobra? No będziesz nam tak turlać się, no trudno. Dobra, to ty sobie tam idziesz. A my zobaczymy, co ty tu zbadałaś. Okej, znowu nie wiadoma. Tutaj. Nie wiadoma. Tutaj mamy taką jedną, tylko niewiadomą, nie? Spróbujemy ją dać tu. Jak skończysz. Pięknie. I zaraz cię też wykąpiemy. Moja druga. Żebyś nie była brudna. Chociaż lepiej być brudnym niż osikanym, nie? Zobaczymy, jak ci tu wyjdzie. O, jest! Kto teraz? Antomia? O Jezu. O, udało nam się. Ej, powiem wam coś, mamy szczęście. To weź sobie na stukę jeszcze... Poczekaj, weź sobie...
Prysznic w sprayu. Wodospad w butelce. Dobra, może być. I jak ty się nazywasz? Anatomia Wapienko. No i pięknie. Salwadoryjskie powitanie. Pogadaj sobie troszkę.
Kanchichi.
No, mua, śliczna jesteś.
Huh.
Miejscowe pozdrowienie, dowcip, bo to oczywiście towarzystwa brakuje.
Warba Taranga. <laughs> Ooks.
Schlebiaj.
Zombo Skiba.
Wyglądasz zjawiskowo, moja droga.
Zubatube. Lava Zubi.
Ja ci tu zaraz powiem.
<laughs> Ziffle.
Technika fitnessu. Poznaj.
Nabaduzi.
No urocze są te kościotrupki.
Oh, Snurb. Fricka Defuna. Banajir.
No. Dobra.
Shim.
Anatonia, tak? Jak ty masz? Boże.
Ah. Oh, yeah.
Anatomia. Anatomia, po prostu. Anatomia, idziesz z nami? Uuu, tu jakiś strażnik. Kumpelka. O, proszę, jak nam się udało. Zbadaj. No, troszkę nam tutaj tego towarzystwa poszło. Zbadaj to moja druga. I tu też będziesz musiała zbadać. To proszę, zbadaj mi to też. Anatomia, nie chcesz nam pomóc? Podpowiedz nam coś, chociaż jak na razie... O, złóż ofiarę glifowi drzewo. No to pyk. A to już zbadaj to jak ten. Nie wiem, coś tam rośnie majsterkowanie, tak? Jak ona to bada? Nie wiem. A, w ogóle jak żeśmy badali. Drzewo. Tak, no musi być to. Dun, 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 dun. Przechodzimy dalej. Są strażniki. Badaj. Badaj strażników. I tu coś mamy jeszcze? Aha, tu możemy przekopać. A tu co? Tu możemy schować. No to schowamy to do wyposażenia. To też. Tu już nigdzie więcej nic nie ma. I to przekopiemy. Nie będziemy przygotowywać, bo mówię, to ja wiem, że jest więcej, ale to jest cała wieczność. Anatomia. Nie wiem, czy to też miałeś do zabrania? Tak, nie, zaraz zabierzesz, ale fajnie badasz, Emi, naprawdę. Przy kościotrupkach. Zdjęcie ci trzeba cyknąć z kościotrupkami, nie? No.
Aha.
Aha. Tak jest. Kryła, aktywuj. <gasps> Nie, no powiem wam, bosko. Jak na razie bosko nam to wychodzi. No i patrzcie, Oliwier. Co ty tu robisz? Wracaj do domu. Już, w tej chwili. Nie macie. Nie było tego. Ja nie wiem, czy to jakiś bug, czy co? Że on się tutaj pojawia? Przy nas? Dziwne, naprawdę.
No ale dobra, no niech będzie. No czekajcie, bo my jeszcze tutaj tego nie schowaliśmy. Anatomia. O, wykłaś, a nie. A nie mogę jej? No dobra, no to trudno. Jak jej nie mogę, to nie będę tego wołać z powrotem Oliwiera. No. Oj, Oli. Do pracy, a nie. Balampas. O, jeszcze jakie oni tu mają nazwy. Tak! I to widzę, że już koniec będzie. No powiem wam. Nie, nie, nie. Ty nie idziesz spać. Chodź. Dobra, przygotuj teren, bo mamy jeszcze trochę czasu, ale i tak zrobimy to wszystko rano, jak ty się wyśpisz. Schowaj, umieść w świecie. I my się spotkamy rano, jak się Emi wyśpi i przekopie ten kopczyk i spotkamy się na...
Seneca, yep.
Ej, no sama sobie tak ustawiłaś, no. Kobieto. Moja wina? Podejdź tu. Umieść w świecie. Pójdziesz spać teraz? No. To Emi sobie pójdzie teraz spać. A my się zobaczymy rano na... Jak już Emilka to przekopie. Jak będzie otwierać skrzynię ze skarbami. No. Emi już schowała namiot, wyspała się. Patrzcie, 17 godzina. Bo kopała ten kopczyk cholerny. Naprawdę tragedia z tym kopczykiem. Teraz sobie zje. Otworzę tą skrzynię taką średnią na jeża. Otwieraj je mi.
Ooh, Schwabi.
Tak jest. I chodź, otwórz.
Bubrona.
Emi znalazła skrzynię skarbów. Niesamowite obiekty. A co ty tu znalazłaś takiego? Podstawa pod relikt śmierci. No powiem ci, na ostro poleciałaś. Rozmnóż sobie żebyki. No dobra, i teraz proszę otwórz mi tą skrzynię i chodź zrobię ci tu zdjęcie też. Jak otwierasz piękną skrzynię. No i jest, odkrywanie świątyni zakończone. Rozejrzeć, no dobra, no ale możemy już opuścić. I co ty, moja droga, tu znalazłaś? No i kolejny ten. No i świetnie, zarazem stale... Nie, no powiem wam naprawdę, rewelacja. Wróć tu teraz, moja droga, na kwaterę.
I jest jeszcze taka godzina, a ty jesteś fajnie wyspana, że pójdziemy sobie do baru uczcić kolejny raz, że udało nam się odkryć skarby w świątyni. I nie wiem, ile nam tam jeszcze zostało do tego urlopu. Trochę sobie coś tam porobimy w tej naszej Salwadoradzie. Bo jeżeli chodzi o... No, jesteśmy w domku, ale nie będziemy sobie... Podróżuj. Same. I pojedziemy sobie... To są kwatery, nie? My chyba tylko tutaj możemy do tawerny jechać, bo nigdzie indziej tu nic nie ma. Muzeum nie. Tutaj nie możemy odkrywać, nie wiem, spróbujemy tu. No i jesteśmy. Spróbujemy tutaj trzasnąć komuś wykład. Tylko najpierw Emi, chodź do łazienki, skorzystasz. A prysznicy tutaj chyba raczej nie macie, nie? No to umyjesz ręce może ze 2 razy. A co? I komuś strzelisz wykład. Co ty na to, moja droga? O, jaka muzyczka. Du, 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 du. Ciekawe, czy ja mogę tutaj. Aha, muszę kogoś poznać, dobrze. Oli! No nie wierzę po prostu. Czemu ty znowu jesteś tutaj? Nie, ty idziesz do domu, ty nie przyjechałeś z nami na ten urlop, ciebie tu nie ma. Nie wierzę, nie wiem po prostu, co się dzieje. Nie wiem, wiecie w ogóle, o co chodzi z tym? Że on się tutaj u nas pojawia? Bo już zaczyna mnie to irytować. Przecież Emilka sama pojechała na ten, to nawet nie jest urlop, wyprawa. Ona tu hajsy zbiera. Wygłoś. No temu Żułanowi i temu. Da radę? Da radę. To wykład tym dwóm strzel. Bo jeżeli chodzi o aspiracje, no to mówię, ten podręcznik archeologii. Kliknij komputer z kategorii napisz, wybierz napisz podręcznik umiejętności, a następnie no zobaczymy, czy my to w ogóle będziemy mogli zrobić, jeżeli nie mamy żadnych umiejętności literackich. Bo my chyba nie mamy, nie? Umiejętności tylko literackie. Nie mamy chyba nic. Trzeba będzie to sprawdzić. No ale dobra. Klep ten wykład. Wygłoś kazanie. O, podobało im się! Jak cudownie! Cieszę się. Super. Podobało. No to już nie będziemy. O miejscowe legendy spytaj.
Głodni nie jesteśmy, co prawda, ale możemy się czegoś napić. Bartender!
Pinkubu Koiba?
Zamów drinka.
Oh, Yibs.
Zamów drinka jakiegoś fajnego. Może morski rozprysk.
Kabura.
Nie, tutaj coś tam tańczymy. Ale fajnie, że nam się ten wykład zaliczył. Cieszę się niezmiernie.
Char.
No i przyjedziemy do domku i będziemy mogli machnąć sobie książeczkę. Zobaczymy w ogóle, czy będziemy mogli, nie mając tych umiejętności literackich.
Beige, Lika, Uba Genosa Bonus, Fruits.
Ale pan ma ładną łysinkę. Cudownie. Trochę żeśmy nazbierali sobie tych różnych artefaktów do wyczyszczenia i tak dalej.
Walla Niba.
Dlatego się cieszę. O, wydobądź skamielina. Wydobądź skamielina. To od razu sobie sprzedamy.
Uh-huh.
Tak. Pamiętamy, że każda niewydobyta warta była
Moochie Peachy. Bixta.
50. Ta jest warta 100, czyli super. No ta 40, no trochę mniej.
Yumbala.
O, ta 250. Bardzo ładnie.
Bao.
O, ile się tu zrobiło ludzi. <gasps> Kto tu jest taki flirciarski? Przepraszam bardzo. Aha, ten czarny blondyn.
Adunda. Wallakoi.
Panie czarny blondyn. O co panu chodzi?
Boy Bim, yes.
No ale widzę, mamy trochę tych reliktów do oczyszczenia. Także fajnie. Posprzedajemy to. I może już w następnym odcinku Emilka wprowadzi się do nowego domu z Oliwierem. Co wy na to? No bo w domu mamy prawie 10 tysięcy artefakt. Tutaj mamy 20 tysięcy z tych artefaktów, plus jeszcze te wszystkie niewyczyszczone to już 30, a nam tam brakło, a tam nam potrzeba było chyba 80, niecałe, 77 chyba z tego co pamiętam. Dlatego coś mi się wydaje, że w następnym odcinku Emilka już będzie miała nowy dom.
Warm up.
Cieszę się.
Boma. Sawoa.
Dopij Emilka już. Aha, się ludzie pozbierali. Dopij sobie drina. Wracaj do domku. I co? I będziemy kończyć. Jak się tutaj ogarniesz, moja droga.
Ah, Sul Sul.
I mówię, coś mi się zdaje, że w następnym odcinku już zobaczycie Emilkę i Oliwiera na nowych włościach. No i będziemy też skupiać się na tym, żeby Emilka w końcu została sławna pod względem właśnie archeologii. Dlatego może walniemy komuś jeszcze raz wykład. Co wy na to, bo to sławę daje. Dawać tym. Dawaj, Emi. Lecisz z wykładem. No, słuchajcie, Emi.
Yanabi.
Bo to daje nam sławę, chociaż no mówię, nie chciałam się na początku skupiać tak na tej sławie, ale tak jak mówiłam, chciałabym, żeby Emi była sławnym archeologiem. Żadną piosenkarką, żadną aktorką, nikim takim, tylko archeologiem właśnie. A z tego co wiem, to ten pakiet gwiazdy właśnie to umożliwia, że możemy zostać sławni w każdej dziedzinie w sumie. I ja sobie właśnie wybrałam archeologię, dlatego Emi wal te swoje wykłady
Doba.
i będzie super.
Florib Essenor.
Tak już?
Wabarani Bayou.
Fenjib Zephys.
Nadayola.
Już?
Wasame.
Maheni de Gaba Flebo.
Scanes Balashu.
Pogadałaś? No to jeszcze raz. Tylko czy tobie mogę? No to tej pani. Salwadoryjskie powitanie przy pani. Bo ten jest cały czas flirciarski, ja się obawiam u niego.
Ah, Quexenas.
O, cześć, cześć. Tutaj pani też. Salwadoryjskie powitanie. Ja bym chciała większej ilości walnąć ten wykład z archeologii. O, tym wszystkim tutaj. Proszę mnie tu słuchać.
Yada. Oh.
No. 4 osoby, no to już ładnie.
Wabarani Ulak Shusha.
O, już chyba coś mi się nie podobało, bo mi nie klaszczą.
Chibby Chib.
Tu.
Oh.
No ale trudno. No to dobra, no to Emi, lecimy do domku spać. To już w sumie pierwsza godzina.
Wevu.
A my będziemy się żegnać. Emi po raz kolejny zdobyła świątynię, po raz kolejny udało jej się znaleźć skarb. Troszkę wbiła sobie tych, w sumie dwie te do aspiracji. Dwa zadania wypełniła, dlatego też fajnie. Tęskni już za Oliwierem, dlatego w następnym odcinku już Emilia wróci do domu. I będą z Oliwierem kupować nowy dom i będą go urządzać. A wy zobaczycie już gotowy dom, tak mi się wydaje. Już urządzony. I wprowadzimy Emilkę. No i będziemy już myśleć nad jakimś
Oh. Pandola.
może weselem. Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, zastanowię się jeszcze głęboko nad tym. Na razie Emi, chodź spać. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do usłyszenia, do następnego. Pa!